Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Sołectwo Piaski było gospodarzem tegorocznych dożynek powiatu kępińskiego i gminy Łęka Opatowska. Święto plonów rozpoczął korowód dożynkowy, po którym odprawiono mszę świętą. W uroczystościach dożynkowych wzięli udział parlamentarzyści, przedstawiciele samorządu wszystkich gmin z powiatu kępińskiego. Rolę starostów dożynkowych gminy Łęka Opatowska pełnili Patrycja Lenart i Marcin Jóźwiakowski. W trakcie uroczystości miały miejsce tradycyjne obrzędy, m.in. przekazanie przez delegację wszystkich gmin bochenków chleba z tegorocznej mąki.
Na przestrzeni wieków uroczystości dożynkowe zmieniały swój charakter. Tak dawniej jak i dziś dożynki są ważne dla wszystkich, bo przypominają, że to właśnie dzięki ciężkiej pracy rolnika codziennie trafia na stoły w naszych domach polski, jeszcze raz powtórzę, polski chleb.
Składam serdeczne podziękowania mieszkańcom polskiej wsi za codzienny trud odmierzany rytmem odwiecznych pór roku. Praca rolnika jest trudna i wyjątkowa. W dużej mierze zależy od zjawisk świata i natury, na które nie zawsze mamy wpływ. Uczy nas pokory i skłania do podziękowań Bogu za każdy rok, w którym na polskich stołach nie brakuje chleba.
Dla wszystkich gości przygotowano poczęstunek i część artystyczną. Wystąpiły dzieci ze szkoły podstawowej w Łęce Opatowskiej i zespół Zimne Frytki. Publiczność na scenie bawił znany duet śląskich szlagierów Brygida i Robert Łukowski oraz zespół After Party. Zwieńczeniem dożynek była zabawa taneczna.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.